Cześć wszystkim, Julia Morawska z tej strony, kłaniam się i mamy kolejny temat. Tydzień temu rozmawialiśmy sobie na temat terminu porodu, na temat w jaki sposób on w ogóle się wyznacza. Wspomnieliśmy o tym, że jest to zawsze taki zbliżony, orientacyjny okres, o tym, że jednak rozstrzał porodu o czasie wynosi aż 5 tygodni. Powiedzieliśmy sobie, w jaki sposób wygląda właściwy fizjologiczny poród, na jakie okresy, na jakie fazy się dzieli, aby w tym tygodniu porozmawiać sobie na temat już braku postępu porodowego oraz na temat indukcji porodu. I chciałabym może zacząć od tego, że w wielu książkach, artykułach, poradnikach, które osobiście sama przez całą ciążę czytałam, bardzo się zachęca do tego, aby oddać się w pewnej naturze, aby uwierzyć w to, że skoro zaszłam w ciążę, to jestem w stanie urodzić dziecko o czasie, zaufać swojemu organizmowi i dać sobie szansę na to, aby doczekać się naturalnego, samoistnie rozpoczynającego się porodu, ze względu na to, że każda interwencja medyczna pociąga niestety za sobą najczęściej konieczność kolejnej interwencji i kolejnej, i kolejnej, i kolejnej, i kolejnej. I bardzo to za mną przemawiało i przemawia w sumie do tej pory, choć już nie tak bardzo jak wcześniej, ze względu na to, że okazałam się w takiej sytuacji, że gdybym oddała się w pewnej naturze, to najbardziej prawdopodobne nie trzymałabym swojego synka na rękach albo nie trzymałabym go w dobrym stanie zdrowotnym, jak to jest obecnie, tak? Bo dzięki pilnemu cięciu cesarskiemu jednak synek urodził się zdrowiutki, w skali Apgar 10 na 10, wszystkie badania, wszystko ok, rozwija się prawidłowo, bez żadnego niedotlenienia i tak dalej. Gdybym miała się oddać naturze, to by mogło się to skończyć niestety niezbyt fajnie, ale o tym powiem na koniec filmu, mówiąc o ciążach po terminie i jak to w ogóle wygląda z indukcją porodu. Teraz bym chciała może powiedzieć na temat tego, że rzeczywiście u każdej kobiety ta ciąża przebiega zupełnie w innym rytmie, zupełnie w innym tempie.
I ogólnie, dopóki ani stan kobiety, ani stan dziecka nie jest w żaden sposób zagrożona, to rzeczywiście najfajniej jednak w to nie ingerować. I tak jak jeszcze w poprzednim odcinku powiedziałam, aby zwiększyć prawdopodobieństwo, że ten poród odbędzie się prawidłowo, między innymi jak nic złego się nie dzieje, to pierwszy okres porodu, szczególnie to fazę utajoną, jednak spędzić w domu i sobie poczekać, bo jak za wcześnie udamy się do szpitala, to tutaj już wkroczy stres, tutaj już wkroczą często jakieś interwencje medyczne, aby jednak wszystko w takim po prostu, nie wiem dlaczego tak, ale często jest taki nacisk zarówno ze strony kobiety, jak i ze strony specjalistów, żeby ten poród jakby gdzieś tam przyspieszyć, a w niektórych miejscach oczywiście, bo powiem, że w szpitalu, gdzie osobiście ja leżałam na obserwacji, to rzeczywiście się czeka, się czeka tak długo, aż jak się da, dopóki rzeczywiście stan zarówno dziecka, jak i matki jest ok, więc też zależy oczywiście, do jakiej placówki się trafi i czy sama kobieta nie będzie wywierać presji na specjalistach w szpitalu, aby poród przyspieszać. Nie warto, jeśli wszystko jest dobrze, rzeczywiście nie warto ingerować. Natomiast kiedyś, czy rzeczywiście da się poród wpasować w sztywne ramy, bo skoro mówimy o braku postępu porodowego, no to widocznie jakieś ramy musiały być narzucone. Kiedyś w ogóle było uważane, że od początku takich skurczy porodowych i w wielu książkach ginekologicznych, położniczych można było to przeczytać, że jeśli po upływie 12 godzin od początku skurczy porodowych nadal dziecko się nie urodziło, no to wtedy już trzeba było <laughs> właśnie ingerować mocniej. Obecnie od tego się odchodzi, ale mimo wszystko wiemy, że brak postępu porodowego stwarza ogromne zagrożenie zarówno dla zdrowia, jak i życia i kobiety, i dziecka. Dlatego jakby świat medyczny musiał opracować jakieś, powiedzmy, zbliżone, orientacyjne ramy czasowe co do poszczególnego etapu porodu, poszczególnych okresów porodu, aby zwiększyć prawdopodobieństwo tego, że nic złego czy matce, czy dziecku po prostu się nie stanie. Więc niby mówimy z jednej strony, że nie da się tego wpisać w sztywne ramy, a z drugiej strony jednak te sztywne ramy, te ramy w ogóle są wyznaczane. Ale dla naszego dobra, dla waszego dobra, dla dobra waszych dzieci. I jeśli chodzi o te ramy, to te ramy obecnie, wedle obecnych stanowisk ginekologicznych położniczych wyglądają tak, że lekarz lub położna może stwierdzić brak postępu porodowego, jeśli w pierwszym okresie nie dochodzi do rozwierania się szyjki macicy w tempie mniej więcej pół centymetra na godzinę, czyli ogólnie tam jest jak w pierwszej fazie, w pierwszym okresie porodu nie dochodzi do w skali najbliższych 4 godzin od początku skurczów porodowych do rozwarcia się szyjki macicy z tempem pół centymetra na godzinę, to wtedy można stwierdzić brak postępu porodowego, albo wtedy, kiedy już jesteśmy w fazie aktywnej pierwszego okresu porodu i przy osiągnięciu 6 cm nadal jakby już nie idzie postęp, czyli nadal szyjka macicy już się nie poszerza, mimo że przez następne 4 godziny skurczu, czyli jak osiągnęliśmy te 6 cm w fazie aktywnej już pierwszego okresu porodu i jakby dalej w skali następnych 4 godzin nic się nie zdarzyło, mimo tego, że męczyliśmy się ze skurczami. Więc wtedy się uznaje brak postępu porodowego w pierwszym okresie porodu. Można stwierdzić i rozpoznać brak postępu porodowego też w drugim okresie porodu. I będzie to dotyczyło sytuacji, w której drugi okres porodu u kobiet bez znieczulenia zewnątrzoponowego trwa to powyżej 2 godzin, u kobiet ze znieczuleniem zewnątrzoponowym 3 godziny, bo tak średnio statystyczny drugi okres porodu powinien trwać mniej więcej do godziny czasu, tak średnio statystycznie tyle to trwa, czyli ten okres, gdzie wypieramy dziecko, tak, ten wraz z tą fazą bierną i aktywną. Więc tutaj jeśli mija 2 godziny, a nadal dziecko się nie urodziło, czyli 2 godziny w sumie skurczu upartych i nadal dziecko się nie urodziło, to stwierdza się brak postępu porodowego. Jeśli chodzi, no i oczywiście jeśli silne takie skurcze parte nie powodują, no są nieefektywne, czyli dziecko po prostu nie przesuwa się w kanale rodnym, nie dochodzi do wstępowania, rotacji główki, więc tutaj też się rozpoznaje brak postępu porodowego. Tutaj oczywiście każda z tych sytuacji wymaga dogłębnej analizy, dlaczego tak akurat się dzieje i zazwyczaj lekarz, położnik to robi, czyli ocenia, dlaczego tak może być, aby zadecydować, co robić po prostu z tym dalej. Mogę powiedzieć jedynie to, że rzeczywiście jeśli chcemy uniknąć, co możemy ze swojej strony zrobić, bardziej bym powiedziała, żeby nie dopuścić do braku postępu porodu w pierwszym okresie, tak? Czyli szczególnie w tej fazie, tak jak wspominałam w poprzednim filmiku, w tej fazie utajonej, w tej fazie, gdzie potrzebujemy tej intymności, tego spokoju, braku stresu. Bo wiemy tutaj, że poród może ulec spowolnieniu, zatrzymaniu z powodu silnego stresu, poczucia jakiegoś osamotnienia, z powodu po prostu najzwyczajniej na świecie takiego dyskomfortu. Więc tutaj jakby jeśli rzeczywiście nic się nie dzieje, To warto ten pierwszy okres utajony porodu po prostu spędzić w domu. Co jeszcze możemy sobie jakby tutaj pomóc? No przede wszystkim na pewno ze swojej strony mogłabym powiedzieć, że jeśli następnym razem <laughs> zgodzę się na kolejne dziecko i zajdę w ciążę, to będę szukać albo szpitala prywatnego, nawet jeśli on będzie nie w moim mieście, bo w moim mieście nie ma takiego szpitala prywatnego, gdzie mogłabym rodzić ze swoim pokojem, ze swoją indywidualną, opłaconą położną. Dlaczego? <laughs> Dlatego, że powiem, w momencie, kiedy leżałam w szpitalu, ta ciągle zmieniające się ludzie, inne położne, inne lekarze, w ogóle ta cała atmosfera szpitalna, no to nie sprzyja. To zdecydowanie nie sprzyja dobremu stanu psychicznemu, to nie sprzyja temu, aby w ogóle pierwszy okres porodu przebiegał sprawnie i rzeczywiście w moim przypadku przez 2 dni miałam rozpoczynającą się czynność skurczową z regularnymi skurczami, które się pisały na KTG, które po prostu w którymś momencie nagle się wyciszały i się stopowały. I tak ogólnie było przez 2 dni, aż w trzecim dniu w końcu, biorąc pod uwagę, że już byłam w 41 tygodniu ciąży plus 4 dni, już postawiono mi kroplówkę z oksytocyną, aby jednak tą czynność skurczową utrzymać, podtrzymać i pomóc. No i to jest to, co ja mówiłam, no każda tutaj jakby ingerencja ciągnie za sobą kolejną ingerencję, tak? Ale w każdym razie jakby tutaj podaję ten przykład, że rzeczywiście widać, że te warunki szpitalne nie za bardzo służyły gdzieś tam psychicznie. To raz, no dwa, ja akurat jeszcze też innym przypadkiem jestem, tak jak mówiłam, okazało się w końcu, że mały był po prostu owinięty pępowiną wokół szyi, więc dlatego najbardziej prawdopodobne, ile by tych skurczy nie miałam porodowych, to i tak mały po prostu nie był w stanie opuścić się prawidłowo do kanału i dlatego, no bo jakby to pod wpływem skurcze napierają na dziecko, dziecko schodzi w miednicę i to dziecko swoim oporem, swoją głową wywiera nacisk na szyjkę, która ulega spłaszczaniu się i rozszerzaniu się. Więc w moim przypadku brak postępu porodowego był związany z tym, że mimo skurczy porodowych, regularnych, długich, bo tak naprawdę 2 dni plus trzeci dzień za pomocą 6 godzin oksytocyny, nadal miałam tylko 2 cm rozwarcia i nic więcej się nie działo. Czyli tak naprawdę ja się zatrzymałam w pierwszej utajonej fazie porodowej i dalej nic a nic, mimo 6 godzin mocnych skurczy na oksytocynie nic się nie zadziało. No i mówię, najbardziej prawdopodobne ze względu na te owinięcie się dziecka pępowiny wokół szyi, po prostu nie był w stanie mały wywrzeć odpowiedni nacisk. A kolejna rzecz to kiedy już podają oksytocynę, to niestety, ale nie jesteśmy w stanie spędzać pierwszy okres porodu w ruchu, w przyjmowaniu dogodnych dla nas pozycji, w pomaganiu sobie, bo tutaj ogromną, jeśli poród przebiega fizjologicznie prawidłowo, bez żadnych problemów, to ta pierwsza faza, pierwszy okres porodu jest bardzo ważny, aby spędzić go w ruchu, przyjmować dogodne pozycje, korzystać z technik oddychania, spacerowania, z piłki, worka saku, prysznicy, wanny, cokolwiek, wszystko, co ogólnie uczą nas w szkole rodzenia albo co za pomocą fizjoterapeuty uroginekologicznego, jakby tak jak ja chodziłam do fizjoterapeutki, my przepracowywaliśmy właśnie oddychanie, różne ćwiczenia, różne możliwości właśnie jak się poruszać, jak pomóc w ogóle dla dziecku prawidłowo puścić się w tym kanale, pod wpływem tych wszystkich skurczy w pierwszym okresie porodu. No i niestety tutaj, no mówię, w mojej sytuacji mimo przygotowania, no nie było mi dane tego doświadczyć w pełni, natomiast jest to niesamowite ważne. Natomiast kiedy podają nam oksytocynę, musimy leżeć, leżeć przez te wszystkie godziny, gdzie nam podaje się oksytocyna, bo jak się podaje oksytocyna, no to musi być cały czas podłączone pod KTG i bardzo mocno pilnować tętna dziecka. Więc jakby tutaj już automatycznie nie jesteśmy w stanie pomagać sobie i przyjmować dogodne pozycje, pomijając już kwestię tego, że nie jesteśmy w stanie nawet korzystać z wielu technik znieczulania, takiego niefarmakologicznych metod znieczulania, kiedy jesteśmy unieruchomieni na tym łóżku, więc w ogóle i ból jest odczuwalny wtedy mocniejszy, i dyskomfort, no i w ogóle no dramat. W każdym razie tutaj jeszcze, dlaczego powiedziałam, żebym szukała prywatnej położnej, dlatego że <laughs> akurat jak mi podłączali oksytocynę, była tak niemiła położna na zmianie, że ja po prostu się modliłam, aby z nią jednak nie zacząć rodzić, mimo podania mi oksytocyny, bo po prostu mi się chciało płakać ogólnie. Było tak niemiłe traktowanie akurat na tej zmianie, która była. Więc ja się modliłam, żeby zacząć rodzić później, jak się skończy ta zmiana, która była poranna, żeby na południowej zmianie zacząć rodzić, kiedy wiedziałam, że będą położne właśnie, które były u mnie w szkole rodzenia, które w szkołę rodzenia prowadziły. Więc tutaj bardzo ważne jest dla psychiki, dla przebiegu porodu jest też znajomość, w ogóle znajomość miejsca, w którym się rodzi. I mówię, obecność partnera, normalne traktowanie jak człowieka, a nie jak kolejny kawałek mięsa, który przyszedł rodzić, za przeproszeniem. To bardzo duży moje zdaniem i zdaniem badań naukowych, licznych badań naukowych, jakby to duży ma wpływ.
Co jeszcze? Na pewno tutaj jakby to są takie kluczowe rzeczy. Jeśli chodzi o postęp porodowy, mi się wydaje, że tutaj powiedziałam to wszystko, co najważniejsze. Chciałabym przejść w tym miejscu do indukcji. Co to znaczy w ogóle indukcja porodu? Indukcja porodu jest w ogóle czymś, co polega na tym, że żeby sztucznie pobudzić procesy prowadzące do porodu przed rozpoczęciem się takiej naturalnej, spontanicznej akcji porodowej, samoistnej. I jeśli chodzi o statystyki, to w Polsce mniej więcej 20% porodów się indukuje i rekomendacje liczne i wskazania Polskiego Towarzystwa Ginekologicznego co do indukcji porodu, jakby tutaj, tak jak powiedziałam, są liczne wskazania. Wskazania mogą dotyczyć zarówno stanu zdrowotnego kobiety, jak i dziecka i one są przeze mnie w bardzo taki dokładniejszy sposób opisane właśnie w artykule na podstawie najnowszych rekomendacji Polskiego Towarzystwa Ginekologicznego, kiedy właśnie ten poród się indukuje, a w każdym razie w indukcji porodu najczęściej się stosuje tak zwana preindukcja oraz indukcja. Preindukcja dotyczy tego, kiedy szyjka macicy jest nie w pełni dojrzała, więc się stymuluje jej dojrzewanie za pomocą na przykład zakładania żelu z prostaglandynami. No i zazwyczaj, jeśli szyjka macicy właśnie nie dojrzała, no to najpierw się robi ta preindukcja, to dopiero później indukcja. Indukcja już polega na tym, aby zastymulować czynność skurczową macicy, która ma zastymulować właśnie zstąpienie, to znaczy staczanie się dziecka, tak powiem, do miednicy oraz skracanie się, spłaszczanie się szyjki macicy. Więc tutaj najczęściej jest ponad 75% przypadków indukcja się wykonuje za pomocą oksytocyny. Są też inne oczywiście rzeczy, zabiegi, na przykład jak na przykład przebicie pęcherza płodowego, jeśli został on zachowany, więc, bo czasami jest tak, że najpierw odchodzą wody, a nie ma czynności skurczowej i wtedy podają oksytocynę, żeby tą czynność skurczową zastymulować, szczególnie jeśli wody odpłynęły i były czyste. Więc tutaj jakby indukcja porodu właśnie polega na tym. Wszystkie te wskazania opisałam, chciałabym tutaj w filmiku skupić się tylko na jednym z nich i chciałabym skupić się właśnie na ciąży po terminie, bo ciąża po terminie jest to pierwszym wskazaniem co do indukcji porodów zgodnie z wytycznymi, o których wspominałam. I dlaczego, co to w ogóle znaczy ciąża po terminie względem tych wytycznych, które przytaczam?
I dlaczego w ogóle ciąża po terminie jest wskazaniem do indukcji porodu? Między innymi ze względu na to, że po prostu ciąża nie może trwać w nieskończoność. Im starsza ciąża, tym bardziej starzeje się łożysko, a w ogóle robi się coraz mniej miejsca dla dziecka, robi się coraz ciaśniej, dziecko może zaczynać mieć problemy z wahaniem tętna, z problemy właśnie z odpowiednim dotlenieniem. Taka sytuacja dla maluszka może się stać stresująca, dziecko odda smółkę do wód. Jak odda smółkę do wód płodowych, no to jest to dla niego niebezpiecznie, bo pojawia się ryzyko aspiracji zielonych wód do układu oddechowego, czyli tutaj po prostu pojawia się szereg różnych możliwych komplikacji. Wiemy, że ciąża po terminie zawsze, mimo że te terminy są orientacyjne, to i tak wiemy, że ta ciąża, jeśli będzie trwała powyżej 40 tygodni, to każdy jakby następny dzień rośnie ryzyko po prostu, że coś może pójść nie tak, rośnie ryzyko tego, że między innymi wewnątrzmacicznego obumarcia płodu. Dlatego wytyczne ogólnie są takie, że jeśli nie rodzimy w terminie, to zazwyczaj w zależności od lekarzy. Niektóry lekarz skierowuje już na następny dzień na obserwację do szpitala, a niektórzy dopiero jak mija tydzień po terminie. Choć tak jak mówiłam, poród, który się zaczyna samoistnie o czasie, to jest poród od 37 tygodnia zakończonego aż do 42, ale mimo to lekarze skierowują na wydział położniczy na obserwację już kiedy jesteśmy po terminie, czyli teoretycznie powiedzmy 40 dzień plus 1, tak? Względem jakby wytycznych tak to powinno wyglądać. Niektóre kobiety po prostu na własne ryzyko, na własną decyzję się nie stawiają w szpitalu i wolą przeczekać do końca 42 tygodnia właśnie między innymi w domu, aby nie ingerować w naturalny proces, bojąc się o to, że jak położy się na wydział, no to po prostu ktoś będzie im naciskać, żeby indukować poród, chcą dać szansę właśnie na ten poród samoistny, boją się tych interwencji medycznych, o których mówiłam, że jedna interwencja pociąga za sobą drugą, trzecią, czwartą. I troszeczkę jest w tym racji, a z drugiej strony ciężko mi tutaj w ogóle się odnieść, bo ja na przykład w wielu sytuacjach się zgadzam, jakby w wielu sytuacjach jest sens przeczekać, ale na przykład ja byłam takim przypadkiem, że gdybym czekała, no to by był raczej duży problem.
Halo? Znowu.
To, że tak powiem, jak z lekarzem gadałam, jak on mnie skierowała na wydział, To on powiedział tak, ogólnie to jest moja decyzja, ale jak coś się stanie mi czy dziecku, no ogólnie najważniejsze dziecko, więc tutaj jak dziecku się stanie coś, to będę pluć sobie w brodę do końca życia.
No, czemu halo? Co? No, no, też, no, no. Te.
I w sumie stwierdziłam, że tak, jak są takie wytyczne, że po tym 40 zakończonym tygodniu trzeba obserwować, to znaczy ja i tak poszłam troszeczkę później, bo w 41, ze względu na to, że jeszcze byłam monitorowana codziennie KTG, a później wyszło tak, że mój lekarz szedł na urlop, była sobota, niedziela, więc nie mogłabym przyjść na KTG, a w ciążach po terminach te KTG powinno wykonywane być codziennie, więc wychodzi tak, że zostawałam totalnie bez opieki, bo korzystałam z opieki prywatnej i dlatego lekarz powiedział, że mam iść do szpitala, żeby być codziennie pod KTG, żeby być po prostu pod obserwacją, bo on nie będzie już w stanie.
Ale no, miałem to pilnoć, no. No, a Fidek? Fidek, on spał tam, nie? Ty w oglądałeś jeszcze tego przodu? No miałem kiedyś. Mam filmik jeszcze pierwszej w nocy, jak żeśmy kręcili, wiesz? No. No, bo mam freestyle na to nagrany.
Więc dlatego też poszłam i w szpitalu po prostu jeszcze tydzień leżałam i codziennie, wtedy po prostu jak nic się nie dzieje, jak kładą nas na obserwację, jak jesteśmy po terminie i robią KTG i wszystko jest ok, z tętnem dziecka, a robią wtedy 3 razy dziennie, odsłuchują jeszcze między KTG, sprawdzają stan szyjki macicy, sprawdzają stan wód, czy są czyste, czy nie.
I jak trzeba było kręcić bola, nie? I potem było musiało zaskoczyć koniec. Jeszcze te filmiki w miarę ogarniał, wyglądał. O, bo wiadomo, Filipek zawsze coś z remontu wracał. Spodnie, buty, zadbane, białe, wszystko.
Jeśli jest rozwarcie jakiekolwiek, to wtedy sprawdzają stan wód płodowych, więc jakby tutaj jesteśmy już wtedy pod ścisłym nadzorem i choć nie jest to miłe i przyjemne, bo lepiej to przeczekać w domu, no to jednak jest to jednocześnie dla nas lepsze niż po prostu moim zdaniem ryzykować i czekać w domu, kiedy no, nie jesteśmy w stanie zrobić sobie KTG, odsłuchać, sprawdzić, czy woda, czy dziecko nie jest właśnie w stresie, tak?
Ale <laughs> nie, ogarnąłem, ale kacał w chuj. No, to ja też nie pamiętam. Nie wiem, ja nic nie mam.
Więc tutaj indukcja porodu jest zalecana w dobrze datowanych ciążach, czyli na podstawie USG z pierwszego trymestru,
No, nie wiem, co to, a ja mam taką pracę, mówię, tak się kurwa masakra.
licząc od zakończonego 41 tygodnia ciąży, czyli od 41 plus 0 do 41 plus 6 dni.
Tak? Rano? Ale ja też ja wstałem ten.
Czyli jeśli się kładziemy do szpitala w 40 tygodniu plus 0, czy tam plus 1, to jeśli nic się nie dzieje na KTG, wszystko jest ok, ogólnie ze stanem dziecka i tak dalej, pod wpływem tej obserwacji, to nikt nie będzie indukował porodu wcześniej niż trzeba, nikt nie będzie ingerował i raczej się czeka tak długo, aż to będzie konieczne.
Bo myśmy rano wstałem, chłopie, i ten, wiesz, jeszcze jebanie nie? A to ta codzienówka poszła kapela jeszcze tak
I mówię, w moim przypadku oksytocyna postawiona dopiero w 41 plus 4 dni tygodniu ciąży, ze względu na to, że 2 dni wcześniej miałam czynność skurczową, która się pisała i na KTG i wygasała, pisała się, wygasała.
To też to chyba zrobiło. Masakra, no. A pamiętam, że teraz mówił tego pracownika. Mówi, no, weź se siądzie z Julcią, napijecie sobie <laughs>
Jeden raz miałam tak, że Marcelka tętno skakało, spadało, skakało, spadało za mocno, za dużo takie były właśnie huśtawki.
Mówię, nie mogę, mówię, przed rano wstałem i Kąpałem się. Dopiero teraz włączyłem nie zmienił Nie, takie, no kiedy żygać mi się chce, tak nie o, zapierdalaj.
No, a później po oksytocynie mi po prostu odeszły zielone wody już. I tutaj dlaczego powiedziałam, że trochę jakby nie do końca zgadzam się z tym, że warto czekać aż do 42 tygodnia ciąży, bo na przykład do zakończenia, bo powiem, na przykład mi Marcel się urodził z cechami przenoszenia. Dopiero, a w terminach ogólnie definicji przenoszona ciąża to jest dopiero ciąża po zakończonym 42 tygodniu. Więc po zakończonym 42 tygodniu dopiero, a u mnie wychodzi jakby, że cechy przenoszenia na przykład, czyli jakie to cechy przenoszenia? Długie paznokcie, sucha łuszcząca się skóra na stopkach, na dłoniach, no w ogóle takie dziecko może być bardziej pomarszczone, zaczerwienione, może mieć mało mazi płodowej, może zacząć mu zanikać tkanka tłuszczowa, więc tutaj jakby, tak jak mówię, w ogóle ten orientacyjny termin porodu zawsze warto brać z przymrużeniem oka, gdzieś tam słuchać się wewnętrznej intuicji.
Nie, ciężkie. Dobra, króćcie czasami na
Zawsze ten termin jest bardzo orientacyjny, można się pomylić w obliczeniach, szczególnie jeśli ktoś ma nieregularne cykle menstruacyjne przed ciążą. Ja na przykład miałam jak w zegarku regularne zawsze cykle, a i tak mimo to na podstawie USG z pierwszego trymestru, jak już ciąża została w pilnym trybie rozwiązana przez cesarskie cięcie w tym 41 plus 4 dni, no to dziecko urodziło się z cechami już przenoszenia, tak? Mimo że nie był skończony jeszcze 42, a znamy przypadki kobiet, które czekają nawet do 43. No więc tutaj jakby, dlatego mi się wydaje, na przykład w niektórych krajach europejskich ogólnie w ogóle nie czeka się dłużej niż jak kończy się ten 40 tydzień. Na podstawie USG z pierwszego trymestru już w skali następnych dni raczej się tą ciążę, powiedzmy, rozwiązuje. W Polsce wytyczne są takie jednak, że dopiero tydzień po terminie dopiero coś mogą powolutku zaczynać lekarze robić, czyli spróbować preindukcji, a później malutką próbę oksytocyny zrobić i zobaczyć w ogóle, jak dziecko reaguje, a jak szyjka nasza reaguje i tak dalej, i tak dalej, tak? Czyli wcześniej i tak nikt nic nie będzie robił, jeśli wszystko jest ok. Mi się wydaje, że to by było na tyle, jeśli chodzi na ten odcinek. Resztę wskazań co do indukcji zostały opisane w artykule. Zachęcam do zadawania pytań, lajkowania, udostępniania i do zobaczenia w następnym odcinku.